Cześć! To jest Ford Edge. Zapraszam na dziesięć rzeczy, które trzeba o nim wiedzieć. Po pierwsze, Edge to S U V, nie samochód terenowy, więc niech Cię nie zwiedzie jego wygląd. Największe nierówności, jakie ten samochód jest skłonny pokonywać, to kiepskiej jakości droga. Po drugie, skoro o nierównościach mowa, nie wybieraj wersji S T-Line, poprzednio znanej jako Sport. Niestety nie ma ona żadnego sensu na polskich drogach, mimo że dwudziestocalowe czarne felgi wyglądają super. Po trzecie, niestety w Polsce jest dostępny tylko dwulitrowy silnik diesla, stu osiemdziesięcio albo dwustudziesięciokonny. Wiem, zaraz zlecą się obrońcy prawdziwego V sześć. I wiecie co, chłopaki? Macie rację. Tak się składa, że jeździłam Edge też w specyfikacji amerykańskiej podczas Marka i mojej podróży do Kanady. Nie palił mało, ale też przyjemność z jazdy poza miastem i w mieście była sporo większa. Diesel na miasto po prostu się nie nadaje, a to jest samochód do wożenia dzieci na lekcje pianina, jazdy na kucyku czy chińskiego. Po czwarte, mówiąc o dzieciach, w samochodzie zamontowane są isofiksy, więc zmieścisz tu foteliki. Z uwagi na rozmiary nie będzie problemu z montażem fotelików zwróconych odwrotnie do kierunku jazdy. Mało tego, w Edge'u zmieści się pięć dorosłych osób. Fotele są podgrzewane i jest wejście na dwanaście i dwieście trzydzieści woltów. Tak, to ja mogę podróżować.
Po piąte, bagażnik Edge'a ma pojemność sześciuset dwóch litrów. Chciałam powiedzieć, że to doskonały wynik, ale przecież jest Skoda Kodiaq, która ma wszystkiego najwięcej. Wewnątrz są wieszaki na zakupy i jest wejście dwanaście woltów. A, i bagażnik otwiera się i zamyka kopnięciem, tak jak lubię najbardziej. I tak, w Edge wychodzi mi to jakoś lepiej niż w innych samochodach. Po szóste, Edge ma drzwi zakrywające progi. Co prawda ubrudzę spodnie sięgając do bagażnika, ale przynajmniej nie przy wsiadaniu i wysiadaniu. Po siódme, nawet mimo mojego mikrego wzrostu, e, mam metr sześćdziesiąt w kapeluszu, nie ma problemu ze znalezieniem odpowiedniej pozycji za kierownicą. Fotel i kierownica są sterowane elektrycznie, można zapisać do trzech ustawień dla różnych kierowców. Po ósme, znowu Wam nie pokażę systemu inforozrywki, ponieważ tutaj jest jeszcze koszmarny Sync dwa, więc o tym nie mówimy. Ale za to Edge ma adaptacyjny układ kierowniczy, więc nie trzeba się nakręcić kierownicą, żeby zrobić manewr na parkingu, tylko trzeba się do tego przyzwyczaić. Kolejna rzecz, którą bardzo doceniam, to podgrzewane, wentylowane fotele i podgrzewana kierownica. Okej, może dzisiaj nie będę sobie podgrzewała kierownicy, ale zimą, Jezu, jakie to jest dobre. Po dziewiąte, ile tu schowków? Jest szufladka po stronie kierowcy, jest wielki schowek przed pasażerem. W uchwyty na kubki myślę, że zmieściłaby się nawet litrowa butelka wody. Jest też schowek na telefon, czy wielki schów na telefon. Są tam dwa wejścia U S B, wejście na kartę S D i wejście A U X. Po dziesiąte, ten egzemplarz ma na liczniku prawie dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, czyli jakieś dwadzieścia pięć testów dziennikarskich, które możemy liczyć w psich latach, jak chodzi o eksploatację. Pominąwszy to, że tu i ówdzie jest lekko podrapany, w samochodzie nic nie trzeszczy, nie stuka, samochód jest naprawdę w najlepszym porządku. Dla kogoś, kto być może za chwilę będzie rozważać kupienie Forda Edge z drugiej ręki, to już jest jakaś informacja, chociaż w przypadku aut używanych naprawdę wiele zależy od egzemplarza i tego, jak samochód był użytkowany.
Ford Edge jest duży, wygodny, świetny zarówno dla rodziny, jak i dla pary chcącej wyjechać ze znajomymi na wycieczkę. Nie jest demonem prędkości, ale też nikt nie obiecywał niczego takiego. Daje komfort bezstresowego podróżowania. Opowiadałam już o tym, w którym samochodzie mam więcej, a w którym mniej szacunku. Ford Ranger był pod tym względem doskonały, ale w Edge'u dam radę bez wożenia grabi na pace. Nie da się zakochać w tym silniku, ale dzięki niemu wyniki spalania są poprawne. Na mojej prywatnej liście samochodów, które kupiłabym, Edge jest wysoko. A na twojej? Daj mi znać w komentarzu. Jeśli podobał Ci się mój test, daj łapkę w górę, a jeśli chcesz być powiadamiana o każdym moim nowym wideo, naciśnij dzwoneczek. Kolejny test w czwartek za tydzień o tej samej porze. Dzięki i do zobaczenia. Proszę.
Okej, bagażnik, klaps.
Okej. Po piąte, bagażnik Edge'a ma pojemność sześćset dwa litrów. Chciałam powiedzieć, że to doskonały wynik, ale przecież jest Skoda Kodiaq, która ma wszystkiego najwięcej. Są wieszaki na zakupy, jest wejście dwanaście woltów, a i bagażnik otwiera się i zamyka kopnięciem, tak jak lubię najbardziej.
Nie kop, tylko machnij nogą pod tym, yy, pod... Yy...
Przepraszam, tego nie nagrywamy, tego nie publikujemy, um, udajemy, że wszystko jest normalnie.
Dobra. Dobra, słuchaj, widzisz tam, gdzie jest czujnik? Pod nim masz machnąć nogą.